Technik urządzeń i systemów energetyki odnawialnej jest zawodem nowym, za to jego przyszłość wygląda obiecująco. Specjalista w tej dziedzinie zajmuje się organizacją i wykonaniem prac związanych z montażem, demontażem i eksploatacją instalacji i systemów energetyki odnawialnej. Do jego zadań należy określenie warunków lokalizacji, kontrola pracy i wykonanie konserwacji oraz napraw urządzeń i instalacji stosowanych do pozyskiwania i wykorzystywania energii odnawialnej. W zawodzie tym potrzebna jest zdolność koncentracji i podzielność uwagi, systematyczność, koordynacja wzrokowo-ruchowa, dokładność, odporność emocjonalna, zrównoważenie i odpowiedzialność. W zawodzie technik urządzeń i systemów energetyki odnawialnej wyodrębniono dwie kwalifikacje zawodowe: montaż urządzeń i systemów energetyki odnawialnej oraz eksploatacja urządzeń i systemów energetyki odnawialnej. Wykwalifikowany technik urządzeń i systemów energetyki odnawialnej może pracować w firmach zajmujących się budową i utrzymaniem sieci energii odnawialnej, elektrowniach, w organizacjach, przedsiębiorstwach i instytucjach zajmujących się odnawialnymi źródłami energii lub prowadzić własną działalność gospodarczą. Przeciwwskazaniami są wady wzroku niepoddające się korekcji, wady słuchu, zaburzenia równowagi, omdlenia, zaburzenia psychiczne, choroby układów nerwowego, krążenia, oddechowego, mięśniowego, ruchu i kostno-stawowego. Praca odbywa się zarówno w biurze, jak i w terenie, w zmiennych warunkach atmosferycznych. Można je zdobyć w czteroletnim technikum lub dwuletniej szkole policealnej albo
Podczas kwalifikacyjnych kursów zawodowych.
w zakresie kwalifikacji wyodrębnionych w zawodzie przy posiadaniu wykształcenia średniego. Dalsze podnoszenie umiejętności i kwalifikacji można kontynuować w szkołach wyższych na kierunkach energetyka lub budownictwo. Zobaczmy, jak wygląda praca technika urządzeń i systemów energetyki odnawialnej.
Zajmuję się montażem pokryć dachowych. Zdarzyła się oferta pracy przy montażu kolektorów słonecznych. Odbyłem szkolenie w firmie Hewalex i zajmuję się wspólnie z kolegą montażem tych instalacji. Do pracy przyjeżdżam około godziny 8. Na wstępie zapoznaję się z lokalizacją solarów na pozycji u klienta, czy to będzie na ścianie, na dachu, czy też jak tutaj w tym przypadku na jakiejś podmurówce betonowej. Również schodzimy do kotłowni, żeby zobaczyć, w jakim stanie są przyłącza wodne, jak je zmodernizować, żeby można było je przypiąć do naszego zbiornika solarnego. Następnie dzielimy się z kolegą pracą w ten sposób, że on idzie do kotłowni, zajmuje się przyłączami hydraulicznymi, ja montażem konstrukcji solarów wspomniałem, na dachu, czy też na ścianie. Następnie, gdy kolega już wykona przyłącza w kotłowni, pomaga mi wnieść solary na górę. Instalujemy tą czarną rurę, którą przykręcaliśmy na końcu. Podłączamy pompkę, którą tłoczymy glikol, czyli płyn, który nagrzewa się poprzez solary i oddaje ciepło do zbiornika, tworzy ciepłą wodę. Są to klucze oczkowe nasadowe w rozmiarze 13, wiertarka, młotek, szlifierka, zgrzewarka do rur plastikowych, którymi kolega tworzy instalację wodną, klucze francuskie, czasami brzeszczot, szlifierka, no doraźnie też jakieś tam różne inne narzędzia, które raz na budowie występują, raz nie, w zależności od tego, jak jest przymocowana konstrukcja solarów. To, co najbardziej sprawia mi satysfakcję, to jest fakt, że uczestniczę w nowatorskim w Polsce programie montażu odnawialnych źródeł energii, dzięki czemu ludzie nie zawsze majętni mogą pozyskiwać ciepłą wodę niskim kosztem. Chyba to jest najważniejsze. Technologia będzie coraz tańsza w montażu, ludzie będą chętnie z niej skorzystać. Zestawy kolektorów słonecznych będą coraz potężniejsze, przez co będzie można efektywnie wykorzystywać tą ciepłą wodę nie tylko do higieny, do gotowania, ale również do ogrzewania mieszkań w formie ogrzewania podłogowego. Tak, być może jakieś duże plantacje tego, które zapewnią nam ogrzewanie parą w szklarni, przez co będą tańsze warzywa, więcej pracy. To tylko takie moje gdybanie. Zaczynając od strony przyłączy wodnych, czyli od kotłowni, wiedzę, i to nie małą wiedzę hydrauliczną, czyli znajomość tego, jak starą instalację wodną zmodernizować i efektywnie przypiąć do zasobnika wodnego, później połączyć z kolektorem słonecznym. Podczas montowania ich, czy to na ścianie, czy na dachu, no przede wszystkim brak lęku wysokości, dobra koordynacja ruchowa, zdrowie. No abstynencja, przede wszystkim abstynencja, bo podczas pracy na dachu no jednak zaburza to równowagę i może skończyć się problemem, tak. Pracujemy z różnymi ludźmi, każdy z nas jest inny. Chodzi o fachowość, wiedzę, sumienność pracy i przede wszystkim chęć, zaangażowanie.